Dzień dobry panu. Co? Nawalił?
A, dzień dobry. No, każdy samochód ma prawo nawalić. No, drogę.
O której pan z polą wychodzi?
O której? Rano już o godzinie 5.
Ale gdzie pan chodzi z tą polą?
Z tą polą wychodzę do parku.
A tu koło domu nie?
Nie.
A park daleko jest?
Niedaleko.
Aha. Aha. To jest za domem czy przed?
To jest poza domem. Trzeba kawałek, no gdzieś 10-15 minut maksymalnie spacer.
Ale daleko do tego parku? Ile się idzie? Aha. Tylko w parku pan tam jest?
Tylko i zawsze w parku.
Z polą. Koło domu się nie załatwia?
Nic absolutnie.
Aha, tylko w parku.
Tylko w parku.
Aha. A co Pola je?
W zasadzie to ja dla niej kupuję w sklepie. To jest psa dla karmów, specjalna karma dla psów.
A parówki je Pola?
Nigdy nie karmiłem.
Silniutkie kiełbaski, paróweczki, świeżutkie, pachnące.
Trudno mi powiedzieć, bo nigdy nie karmię żadną kiełbasą.
Aha.
Tylko i wyłącznie sucha karma dla psów i to wykupuję specjalnie.
Sucha karma. Aha, aha, aha. Paróweczek nie je. Poważnie?
Trudno mi powiedzieć.
Nie je w ogóle parówek?
Ja nie karmiłem, trudno mi powiedzieć.
Aha. O, to na pewno jak.
Możliwe, ale w każdym bądź razie nie każdy pies od obcej osoby będzie korzystał.
Tak, tak, tak. O, tak. Ale paróweczkę zje na bank. Na bank paróweczkę zje, a ja jestem przekonana, że zje paróweczkę.
Nie wiem, trudno mi powiedzieć, trudno mi powiedzieć. Możliwe, wszystko możliwe.